Dobry wieczór. Natchnęło mnie dzisiaj, żeby nagrać jedną rzecz dla ludzi, którzy jeszcze nie potrafią ustawiać średnicówki. Chciałem pokazać, jak to się robi pokrótce. Także zabierzmy się do działania. Obracam obiektyw. Mam już tutaj przygotowaną średnicówkę dwupunktową oraz mikrometr. Średnicówka jest narzędziem pomiarowym względnym, za pomocą którego możemy zmierzyć średnicę otworu na zasadzie odniesienia się średnicówki do innego narzędzia. W tym przypadku będziemy odnosić się do mikrometru. Będziemy później po ustawieniu średnicówki dokonywać pomiaru na tym oto kole pasowym, które dzisiaj udało mi się wykonać w tym otworze pod łożysko. Także zobaczymy, jak ten otwór nam tutaj wyszedł. Jego wymiar to 42 mm. Tutaj wymiar tego otworu pod łożysko wewnętrznego tutaj to 42 mm i odchyłka na 0 bądź minus 2 setki. Łożysko ma wejść tutaj, powiedzmy, na ciasno. <clears throat> Po podgrzaniu lekkim powinno wpaść. Także zabieramy się do ustawienia średnicówki. Także tak jak wspomniałem, będzie nam potrzebny mikrometr. I jeszcze zapomniałem dodać, że będziemy potrzebować jakiś statyw do mikrometru. W tym przypadku ja wykorzystam takie imadło duże, no bo po prostu tutaj stoi, więc je użyję do tego. Postaram się postawić tutaj teraz telefon. Przerzucę obiektyw na troszkę oddalony. Mam nadzieję, że coś będzie widać. Będziemy próbować. Także tak jak mówiłem, niech nam tu maszyna złapie ostrości trochę. Ustawiamy na 42. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale postaramy się tak zrobić, żeby coś było widać. Ok. Mamy ustawione na 42. Blokujemy mikrometr. Spróbujemy tutaj pokazać to w obiektywie. Może przerzucimy na lepszy obiektyw. O, tu na tym obiektywie widać lepiej. Jest ustawione na 42 mm mikrometr. I teraz zamontuję mikrometr w moim statywie, w tym przypadku w imadle.
Złapię go tutaj za kabłąk, dokręcę i zabieramy się za składanie średnicówki. Także tutaj mamy część średnicówki, która będzie nam popychała czujnik zegarowy. Montujemy czujnik zegarowy w średnicówkę. Postaram się jakoś tak ustawić, żeby to było widać. Ja to ustawiam zawsze. Może przełączę znowu na drugi obiektyw. Ja to zawsze tak ustawiam, ażeby tutaj było na jedyneczce. Ok. Dokręcamy. Ok. I teraz zamontujemy sobie tutaj tą śrubeczkę. I zasada jest taka, że ta kulka, która z niej wystaje, idzie na zewnątrz. Ona będzie miała styk z powierzchnią pomiarową. Także wkręcamy tutaj ten trzpień. Dokręcamy sobie. Staramy się dosyć mocno dokręcić. Nie mam tu żadnego kluczyka, nie będę go używał. Nie ma takiej potrzeby. Dobrze, teraz mamy zmontowaną już średnicówkę w całości. Przełączę na oddalony obiektyw i przystępujemy do ustawienia średnicówki. Także tą część, która odpowiada za pomiar, wkładamy w mikrometr. Troszeczkę postaram się zmienić położenie obiektywu. Ustawimy go do góry, tak żeby było widać zegar, bo to jest dość istotne. Może jeszcze spróbuję przełączyć tu na ten obiektyw drugi, ten przybliżony, i tak wycentruję, ażeby zegar było widać. Więc trochę sufitu zahaczymy. Ok. I teraz staramy się ustawić średnicówkę tak, żeby pokazała nam 0 w najbardziej wychylonym punkcie. W tym momencie mamy ustawienie na 10. Także przekręcamy sobie tutaj tarczę zegara i szukamy punktu, który nam się tutaj najbardziej wychyla. Jeszcze widzę, że musimy jakąś seteczkę przekręcić sobie. Ok. Trzeba sprawdzić w każdym kierunku, tak żeby tutaj było wszystko na zerze.
No i wydaje mi się, że to będzie dobre ustawienie. Mamy 0. Ok. Dobrze. Także średnicówkę mamy już ustawioną. Przełączę na razie na oddalony obiektyw. Troszeczkę zmienię położenie kamery. Postaram się przesunąć teraz troszkę tutaj statyw. Część ustawcza zrealizowana. Także teraz będziemy przystępować do pomiaru średnicy wewnętrznej tutaj tego otworu. Także wkładamy średnicówkę. Tak jak mówiłem, otwór tutaj ma średnicę 42 mm, w tolerancji 0, od minus 2 setki do 0. Także otwór jest zrobiony na ciasno pod łożysko. No i wkładamy średnicóweczkę i dokonujemy pomiaru. Postaram się jeszcze troszeczkę przesunąć. No i tak jak widać, otwór jest zrobiony w tolerancji. Zmieściliśmy się w tolerancji, jest na zerze. Także sprawa została zaliczona. Jest super. Możemy dokonać pomiarów po obróceniu lekkim detalu. Włożymy średnicóweczkę. Trzeba brać pod uwagę też to, że otwór nie musi być zawsze idealnie owalny, aczkolwiek jest z tokareczki. Ale mamy go tutaj na zero, jak widać. No, także może komuś się taki filmik przyda. Średnicówka jest ustawiona. Otwór wykonany poprawnie. Także dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania innych moich filmików oraz do subskrypcji kanału i lajkowania.
Mam nadzieję, że komuś mogę troszeczkę pomóc w rozwijaniu hobby, pasji, ażeby łatwiej mu to wszystko przychodziło. No to tyle z mojej strony. Miłego weekendu i cześć. Na razie. Lajkujcie. Hej.